Żwir w zębach musi być. Dlaczego motocykl klasy sto dwadzieścia pięć? Chociażby z tego powodu, z którego ktoś go sprzedał. Czyli to są motocykle, które są bardzo przechodnie, bym powiedział. Jedni je kupują, drudzy sprzedają po to, by się nauczyć, by zobaczyć, czy jest się motocyklistą, czy ma się tego ducha, czy ma się ten pazur. Nie trzeba robić specjalnych uprawnień. Nie było też w zeszłym sezonie żadnej sto dwudziestki piątki, chyba z tego co dobrze pamiętam, na moim kanale, tym bardziej lubię ten segment. Chciałem Wam pokazać coś takiego, no i liczę na to, że troszkę tutaj też poreperuję, pomajstruję, nim ten motocykl przeznaczę do sprzedania, więc myślę, że uciechy będzie z każdej strony co niemiara. Przynajmniej takie są założenia. W drodze zawsze czas o, na dobrą kawkę, taką kopytną. Ech, ja jestem człowiek starej daty. Proszę ja Ciebie, widzu, dwie kopiaste minimum muszą wjechać, żebym mógł Wam coś więcej opowiedzieć. Cześć widzowie, witam się z Wami serdecznie o poranku, bo jest jeszcze wczesna pogoda z busa, a właściwie z jego okolic, no bo jestem niedaleko. To jest najlepsze studio, jakie mógłbym sobie wymyślić, tak jak najbardziej naturalne, nie ciepłe studyjko wielkiej metropolii, tylko teren, bo właśnie tutaj czuję się najlepiej. Gdzie jestem? W okolicach Bremy. Biało, jak widać, czas około noworoczny, więc komu nie składałem życzeń, tego serdecznie pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. No i właśnie tak owy chciałbym rozpocząć. Zaczynam rzeczami, które w zeszłym roku nie udały mi się, jeżeli chodzi o kontynuację. Rozpocząłem taki cykl, na który niestety zabrakło, no głównie czasu przede wszystkim. Tego nie było. Teraz jest okres ten taki świąteczny, więc jest chwila na to, by uzupełnić te elementy, no i dowieść pewne tematy. Także startujemy dalej z kolejnymi częściami cyklu Wcale nie płakał jak sprzedawał, w którym pokazuję, jak z Niemczech transportuję do Polski motocykle. Oczywiście te motocykle, które tutaj zakupię, również trafią na łamy tego kanału jako używki. Zrobimy sobie ich test oraz oczywiście później, jak to miało w zwyczaju do tej pory, mam nadzieję, że pojawią się one na łamach świata motocykli. Także wcale nie płakał, aż sprzedawał sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Uważam za otwarty. Parę metrów stąd mam pierwszy odbiór. Moment. No dobra.
Akcja jest gruba, bo słońce nie chce wstać, mimo że jest już ósma godzina, no taki mamy okres. Poza tym popatrzcie na to wszystko, co dzieje się dookoła mnie, na pogodę, no jest kompletnie niemotocyklowa, także na pewno nie będziemy jeździć, testować tego motocykla. Musimy polegać na tym, co powie nam właściciel, plus no obejrzeć, po prostu obejrzeć ten motocykl na własne oczy. Dostałem kluczyk od właściciela, oto i on, i mówi, że motocykl stoi w hangarze, żebym poszedł sobie zobaczyć, a on idzie zrobić kawkę. Zaraz przyjdzie i poopowiada nam trochę o tym motocyklu. Miły młody chłopak, także liczę na to, że wystąpi też przed kamerą. Nie zawsze, nie wszyscy chcą się pokazywać. Pierwszy sprzęt, który zagości na moim kanale, oczywiście jeżeli spełni moje wymagania, zaraz go sobie obejrzę, to Honda C B R sto dwadzieścia pięć R J C pięćdziesiąt. Pierwszy wypust tego motocykla, bo dwa tysiące dziesiąty rok, przebieg podobno dwadzieścia dwa tysiące kilometrów. Wyciągnijmy ją stąd i zobaczmy dokładniej, jak ona wygląda. No i może uda nam się zapytać właściciela, dlaczego chce sprzedać ten motocykl.
Stell dir deinen Kaffee hier hin, ne?
O, danke, vielen Dank.
Soll ich irgendwas machen, halten? Du musst du Bescheid sagen, was ich.
Ich schaue hier ein bisschen dieses Motorrad. Hier denke, das ist besser. Okay. Słuchajcie, super akcja. Okazuje się, że można online wymeldować już dzisiaj motocykl. Jak zmażemy tą naklejkę, którą kasuje się podczas wymeldowywania motocykla, mamy tutaj Q R kod, dzięki niemu możemy go zeskanować, wymeldować ten motocykl. No i po prostu mamy też zdrapaną tą naklejkę, co oznacza, że ta tablica już jest nieużyteczna. Logiczne, logiczne. O, du sprichst Polnisch.
Trochę.
Trochę, ein bisschen.
Ein bisschen.
Słuchajcie, no i trafił nam się pan, który jest właścicielem i jego mama jest Polką.
Niemcy musisz e, prawdę jazdy e, cztery godziny e, teorii, teorii zrobić i jeden albo dwie godziny e, jecha praksis, nie?
Mhm, teorii. Mhm. Praxis. Mhm.
Jak to nie masz, to nie możesz Honda e, sto dwadzieścia pięć e, jechać i nie wiem, jak to tam w Polsce jest.
Pięć. Mhm. A, okej, okej. E, czyli to nie jest motocykl dla ciebie, ale ogólnie jesteś motocyklistą, czy je, poza tym, że nie masz uprawnień, to widzę, że jakiś pocket tutaj stoi też.
No ale przepsuty i nie wiem, co mam tam robić. Ten e, Anlasser e, przepsuty jest, ja w ogóle nic nie umiem, e, jak to się nazywa, schrauben.
Aha, nie działa. A nie reparatir, no nie jesteś schrauberem.
E, o, no.
Okej. Ja jestem mechanikiem, także zabieram na warsztat, patrzę sobie dalej na tą Hondę. Tak nie wygląda nigdzie na to, żeby on gdzieś leżał kiedyś, nie? Jest po prostu trochę pajęczyn ma, to widać, że jakiś czas stoi.
Nie.
Czy on odpali?
Jeszcze raz?
Czy on odpali? Darf man startet?
No, chyba tak. No.
Okej, gdzieś się zawiesza rozrusznik albo jest jakiś problem z masą. Natomiast motorek od dotknięcia jest totalnie zimny, a od dotknięcia zapalił. Ja teraz będę mówił do Was jak duch. To ciekawa historia i będę musiał się temu przyjrzeć. Motocykl wygląda ładnie, jest y, raczej bezwypadkowy, cały w oryginalnym malowaniu, nie ma ani żadnych rys, ma dużo pajęczyn na sobie. Dosyć długo tutaj stał po wymeldowaniu, widzę, że półtora roku. Zastanawia mnie ten sposób odpalania, na pewno będę musiał coś z tym zrobić, ale ogólnie wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. Hmm, hmm, hmm.
W takich warunkach moja przyczepa jeszcze nie pracowała. Ja zresztą też dawno nie kupowałem w takich warunkach motocykli. <laughs> Oby mi się Sven nie wywrócił na tym motocyklu, bo już zapłaciłem za niego, jest mój. No przyznam szczerze, musiałem troszkę potargować, ponieważ są pewne rzeczy, które muszę uzupełnić w tym motocyklu, to odpalanie mnie mocno zastanawia, ale mam nadzieję, że rozwiążę tą zagadkę. A tak, motocykl jest naprawdę bardzo ładny, oryginalny przebieg, komplet dokumentów, naprawdę duża, duża paczka dokumentów do niego. Besser schieben. Zusammen wir schieben. Das ist kleine Kubatur. Darf man sofort laden. Złapać na plecy i załadować. <laughs> Honda C B R sto dwadzieścia pięć R już jest zapakowana. Jakieś są rozbieżności, bo widzę w dokumentach, że dwa tysiące czternasty rok, pierwsza rejestracja, model od dwa tysiące dziesiątego. Dokumenty wszystkie oczywiście skrupulatnie sprawdzone, chociaż widzieliście, że Sven wcale nie płakał, jak sprzedawał. Czasem ruszam w stronę Polski. Muszę trochę podreperować ten motocykl, pewne rzeczy muszę sprawdzić. To odpalanie mnie zdecydowanie zastanawia. Sprawdzimy to sobie wszystko, uzupełnimy, przygotujemy go tak jak trzeba. No i oczywiście postaram się poopowiadać Wam trochę o tej jakże ciekawej maszynie. Jest euforia, kiedy motocykl się kupuje, zwłaszcza kiedy jest to tak miły zakup, jaki był w tej chwili. Da radę porozmawiać z właścicielem, jego poprzednim, poznać powody sprzedaży i tak dalej, i tak dalej. Ale wiadomo, robimy to przecież dla biznesu. Także sprowadzamy motocykl do kraju, biorę go teraz na warsztat tytułowy zresztą. No i chciałbym zrobić mu taki, ja to nazywam przygląd, czyli przegląd, w którym przyglądam się temu motocyklowi. Muszę go dokładnie i dobrze umyć. Przyczepa jest świetna, rewelacyjna, sami wiecie, marc, ale no z drugiej strony nie jest zabudowana i przy takich warunkach atmosferycznych, no motocykl wygląda jak wygląda, sól i tak dalej, to nie są warunki idealne dla motocykla. Wiadomo, że motocykl trzeba trochę przypicować. Przygotować, znaczy się na sprzedaż. Opicować to jest dosyć pejoratywne określenie, także może nie korzystajmy z niego. Tutaj też jestem bardzo, bardzo ciekawy waszego zdania. Wypowiedzcie się proszę w komentarzach, czy wolicie motocykl przygotowany, czy ta żyłka motocyklisty, która nieco to, to śrubkowanie, całe śrubszczenie, naprawianie, mechanikowanie, czyli nic, co jest full profesjonalne, ale jednak takie, które wy chcecie robić, gdzieś was przyciąga do tych maszyn i że chcielibyście, nie wiem, w korzystniejszej cenie kupić taki motocykl, ale nieprzygotowany, czy no, jest taka druga szkoła, która mówi, że palę i jeżdżę, zwłaszcza w klasie sto dwadzieścia pięć. Bardzo jestem ciekawy tego tematu, dlatego liczę na wasze komentarze, bo a ja myję tę maszynę i przyglądam jej się bliżej, patrzę, co tutaj będę musiał zmienić, no bo ja jestem, umówmy się, z tej drugiej raczej szkoły, ja wolę też wsiąść na motocykl, nie grzebać nic przy nim, tylko żeby on był prosty, idealny, gotowy, czysty Z wymienionym wszystkim to, co powinno być. I taki bym chciał oddawać klientom. Ale czy mam rację? Powiedzcie sami. Biorę się za robotę. Kilka rzeczy, które od razu przy zakupie zwróciły moją uwagę i na które starałem się znegocjować cenę, to oczywiście problem z tym startem, <laughs> chociaż, co jest śmieszne, po pierwsze, że kiedy najpierw ustalałem warunki przyjazdu po ten motocykl i tak dalej, że jestem nim zainteresowany, to właściciel mówił, że absolutnie nic im nie jest. Później przy zakupie okazało się, że ten rozrusznik gdzieś na tyle jest zawieszony, że trzeba włączyć ten bieg, widzieliście, lekko popchnąć ten motocykl i dopiero on później działał z guzika, a w tej chwili za każdym razem mi on odpala. No ale może tak nie być zawsze, także na pewno przyjrzę się temu rozrusznikowi. Mi się wydaje, że po prostu w tej chwili albo to jest kwestia baterii, że była nie, nie naładowana, motocykl długo stał i tak się działo, że coś tam się lekko kleiło, a już jak zadziałał, to działa z powrotem, albo nie. Natomiast na pewno muszę się temu przyjrzeć. Patrzę też na ten sprzęt ogólnie, co by tutaj jeszcze trzeba było w nim poprawić. Wiadomo, jakiś fundusz na tego typu naprawy posiadam. No i na pewno nie podoba mi się układ wydechowy. Ja wiem, że motocykl ma swoje lata, ma trochę swojego przebiegu, ale jak dla mnie to szpeci, to powinno być czarne, ładne. Na pewno to zdemontuję i pomaluję piecową farbą na czarno. Może tą srebrną osłonę, bo taka ona też gdzieś tutaj ryska, tam ryska, pomaluję. Dlaczego tutaj przeszliśmy? Zależy mi na oponach. To, co już Wam mówiłem, czekam na Wasze wypowiedzi w komentarzu, ale propos opon. No mamy opony, Battlaxy bodajże? A oczywiście, że tak, B T czterdzieści pięć R. Fajna oponka jak na sto dwudziestkę piątkę, japońska. Natomiast pytanie teraz takie, czy warto inwestować, wymieniać taką oponę w sto dwudziestce piątce, bo widzę, że mięcha, popatrzcie, jest tutaj naprawdę dużo, ale to już jest dosyć twarda opona. Ja uważam, że nie powinno się już na takiej jeździć, no ale z drugiej strony to jest motocykl klasy sto dwadzieścia pięć. Przecież uczycie się na nim jeździć, nikt nie będzie na nim torował, ani szukał apeksów w zakręcie i gdzie tutaj najlepiej nim na kolano zejść. Więc no tak naprawdę dlatego któryś tam drugi, bo w tej chwili właściciel był tego motocykla, no to nikt tych opon nie zmieniał, a każdy się uczył na nim i każdy jakoś dawał sobie radę. Więc wymienialibyście, czy byście nie wymieniali klientowi? Też przy zakupie nie widziałem, a tutaj, o popatrzcie, też jest takie minimalne nadpęknięcie jakieś. Tutaj gdzieś troszeczkę, o tu jeszcze nie domyłem, tutaj gdzieś jeszcze jakiś jest element niespasowany. No to takie rzeczy oczywiście będę musiał popoprawiać, przyjrzeć się temu, co mnie jeszcze rozśmieszyło, że stopka od hamulca była wygięta tak, by było bliżej stopą z seta do sterowania nią i identycznie ten sam zabieg był zrobiony na dźwigni zmiany biegów. Po co ktoś zrobił taki zabieg? Po prostu miał krótką stopę. Ktoś, kto wcześniej korzystał z tego motocykla i nie dosięgał. No widzicie, to jest sprzęt do nauki jazdy i wydaje mi się, że temu on ma służyć i na pewne elementy trzeba jakby przystosować do siebie, pod swoje możliwości, żeby ta jazda nam się podobała. Ja myję dalej ten motocykl, szykuję, picuję go, wy opowiadajcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze o nim wiedzieć.
Mogę uciekać. Zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka. Pamiętajcie subskrybować ten kanał, żeby wiedzieć, jakie kolejne niespodzianki dla Was przygotowałem oraz jeżeli jesteście ciekawi testu takiego motocykla. Pojemności będą przeróżne, przeróżne będą marki, modele tych motocykli. Będę się starał dobrać tak te sprzęty w tej serii, żeby było naprawdę różnorodnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!